Ojciec, nie wiem, jakoś kupił od kogoś wóz i konia i jeszcze na Świętej Trójcy tam piętnaście, taką wytwórnia atramentu miał taki pan Wizę. I jakoś z nim się skontaktował, że on ten, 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 ten też będzie uciekał. I myśmy wsiedli, się okazuje, jak Niemcy już byli w Krzyżkówku, to myśmy tu uciekali Kujawską do góry do Inowrocławia. Jak kilka razy uciekaliśmy ze szosy do lasu, ponieważ był warkot samolotów tego. No, no nieszczęściem naszym było, było cały czas niebieskie niebo we wrześniu, bez jednej chmurki. Także nasi żołnierze, tak doskonale wyposażone było, tak znaczy mundurowo i tak dalej, to, to kleli mówili, żeby, żeby chociaż troszkę chmur było, żeby to lotnictwo niemieckie nie mogło tak operować na tym, na tym, na tym błękitnym niebie. No i dojechaliśmy w, w okolicach y, Brzozy, tej kujawskiej, strzelano do, do ludzi. Ktoś strzelał, nie wiadomo kto, nasze wojsko tam leciało i tak dalej. Jak dojechaliśmy do, do tam jest taki łącznik, gdzie w Chmielnikach jest kąpielisko było, ono było i przed wojną, i tam stali nasi oficerowie. Moja matka paliła i oni, żeby, żeby poczęstowała ich papierosem. No ale, ale wszyscy się pytali, no zaraz, zaraz, a gdzie ci Niemcy, tu mieliśmy Niemców zatrzymać i tak dalej. Oni mówili, nie, tu jest druga linia, my na nich czekamy, my im damy tu popalić. Tak ci oficerowie. Więc myśmy spokojnie pojechali dalej. Przed Inowrocławiem dopadły nas dwa te samoloty niemieckie, ale to dosłownie tak nad konarami drzew leciały, że, że człowiek to głupi, bo jako dziecko w górę patrzał, no, no dosłownie sylwetkę pilota było widać. Naprzód lecieli z jednej strony, to się ludzie za drzewa wszyscy chowali, bo tam było bardzo silnie zadrzewione i duże drzewa. A później oni się tak, nie wiem, namówili czy zorientowali, jeden latał z tej strony, a jeden z tej i strzelali. Tam pierwszy raz widziałem, obok mnie kolejarz stał w mundurze kolejarskim, jak tak mu plecy przeszyły, te, te, ta krew na tym mundurze się pokazała.
Dużo wtedy osób zginęło?
Bo to mi trudno powiedzieć tam, bo myśmy zaraz, zaraz uciekali dalej i dojechaliśmy do Inowrocławia i tam na rogu taka była restauracja jest. Ona do, do dzisiaj tam nie była, dzisiaj już jest jakaś bardziej elegancka i tak dalej. I ojciec mówi, tutaj zjemy obiad. A ojciec z moim starszym bratem rowerem z nami jechali. A tłumy ludzi były takie, że No batem się trzeba, tam się, wiem, ten, bo czepiali się wozów, uciekali z wózkami dziecięcymi, z tymi, no, no szosa była nabita taka, taka, no strumień ludzi takich.
Mam pytanie, a wśród nich byli żołnierze też? Wśród cywilów? Szli? Spotkał się pan?
No, ja, ja tam, ja tam powiem szczerze, nie widziałem żołnierzy, nie widziałem.
Nie widział pan. Dobrze.
I proszę pana, ojciec zamówił obiad, Jesz, jeszcze tam nie zdążyliśmy, coś tam zjedliśmy. Wpadł jakiś facet i krzyczał, Niemcy są pod Inowrocławiem. Więc my dalej.